Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam was po, po tygodniowej przerwie w, na moim kanale w odcinku z Shadow Lorda. E, ogólnie miałem nagrywać też e, wcześniej, wcześniej tam no, e, odcinek z tego. Miałem nagrywać odcinek z... Z czego to miało być? Z Plants versus. Zombies dwa, ale okazała się pewna smutna rzecz, mianowicie nie działa. Nie chcę też tracić tego, nie chcę też jakby tracić swojego konta, tego, gdzie mam dość dużo rzeczy, bo ten, a też zaczynanie od jakiegoś poziomu to, to nie ma sensu według mnie. Chociaż napiszcie, co sądzicie, bo jak chcecie, mogę zrobić Plants versus. Zombies dwa, ale właśnie w taki sposób, że mm, nagram od tego momentu, w którym jestem. Nie wiem, możecie powiedzieć, bo niestety klon nie działa. Ewentualnie spróbuję to na kompie ogarnąć. Mo- powiedzcie, co o tym sądzicie. No ja sobie polecę kolejne rundki. Zobaczymy. Lecimy. A wezmę sobie strzelającą, żeby mieć, no, wiadomo. O, to, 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 to. No szpadaj, typie. Ja nie mogę. Jaki upierdliwiek. Łoż ty. Wololololo. Dobra, hop, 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 hop. Ha, mam cię. Lecimy dalej. Dobra. Zobaczmy. Tu, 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 tu. Ha, nie ma. Fr, tu, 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 tu. A weźmy w tych nawalmy. Ło, leci dwóch. A, dobra. Ło, jeszcze tam jeden na plecach. Cyk, dobra. Lecimy dalej. Szybko, szybko, szybko. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Hop. Piu, piu. Piu, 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 piu. Dobra. Następni wrogowie. O Jezu, to jest to dziadostwo takie. Pciąg. Ło. O. Na plecy łucznika. A poczekaj. Szybka zmiana postaci.
O. Pum. Ciach, ciach. Mam cię. Bingo. dziewięćdziesiąt osiem kitów sprzedałem. No ja tylko jedno. Really. No dobra, level up. Level up kolejny. I level up kolejny. Nice. Polecam. Teraz powrót, bo coś tam dostaliśmy. A, ale nie o to mi chodzi. Dobra, czekaj tam. Zrobię szybkie cięcie. Dobra, jestem już po całym cięciu. Czyli zobaczmy, czy coś ciekawego. Run żadnych nie mamy. No dobra, no to lećmy. Lećmy, kolejny etap. Zobaczymy, co będziemy mieli. Sorry, że takim przygnębionym głosem to powiedziałem. W ogóle tak, takie pytanie, jeżeli ogląda to jakimś cudem gracz pierwszy, bo może to ogląda, nie wiem, ja tam się nie znam. E, to co, to co stary masz zamiar robić ten, w sensie co masz zamiar nagrywać? Bo tak mi wzięła rozkmina. Bo od, od tego, od Smash Legends to ty żeś odszedł teraz, z tego co wiem. Chociaż i tak już byłeś wysoko, bo chyba byłeś gdzieś, nie wiem, top dwadzieścia w Polsce. Co podziwiam, podziwiam. Noż zamknąć japy, durne robale. Jezu, jakie to jest dziadowskie. O, oj, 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 oj. Bang, mamy was. Lecim dalej. Dobra. O, to, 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 to. Bożeż ty. Ha. Ty, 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 ty. Dobra. Muszę tego glonozjada za-, zarąbać. Będzie wkurzać. Pęk, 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 pęk. Dobra, przejście otwarte i idziemy dalej. Ciekawe, co tam napotkamy. Noż. O. No i lećmy. Zobaczymy, co tam trafimy. Dobra. O, i mamy dwa robale, które na start trzeba by było warto wyjaśnić. O Jezus, ty! Przyszedł chłop z, chłop z mlekiem i chciał zarąbać. Dobra. Dwa padły? Mi się zdaje, że dwa. I don't know why. Tu, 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 pum. O Jezuśku, święty. Co tu się dzieje?
Ło, spadam. Dobra. No strzelaj, rzesz w to dziadostwo. Dobra. Wchodzimy w jego środek i bum. I teraz zmieniamy. Dobra. Ciach, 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 ciach. Ha! To jest najlepsze combo, jakie potrafię robić. Po prostu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ciach. Ha! Critical można powiedzieć. Ile gwiazdek? Trzy. O! No to lećmy dalej. Rip, nie replay, jezny. Popełniłem błąd, sorry. Sorry, mój błąd. Co ja tu mam? O. Daily quest. Spoko. Hełm. No hełm już ktoś ma. A dobra, czekaj. A weźmy se, ulepszmy coś. Mamy tu tyle rzeczy, których i tak pewnie używać nie będziemy. Więc why not by ich nie zużyć po prostu do jakichś fajnych celów. Typu ulepszenie sobie na przykład jakichś itemków. Ja chcę tu najpierw wszystkie te najzwyklejsze pozmieniać. O, zostawmy na dwóch levelach atak. Zostawiamy Daily Quest, o, zużyć, no i cyk, mamy. Czyli coś tu jeszcze miałem, a, inventory. A, że dostałem dwa kamyczki, spoko. To jeszcze jedna rundka i kończymy na dziś. Odcinek zapewne zaplanuję go na dwudziestą pierwszą, bo ee, w chwili, gdy to nagrywam, mamy godzinę, widzicie, dwudziesta zero siedem. Więc no niestety bym się, nie jestem w stanie teraz no ogarnąć filmu. Nad czym ubolewam strasznie, bo chciałem zrobić go właśnie na teraz, żeby wrzucić może dwa filmy naraz. Wiecie, na główny i na poboczny, jako taki powrót. No ale niestety, skończyło się jak skończyło. Więc muszę się z tym pogodzić, że, że właśnie nie jestem w stanie... Jezu, co tu się stało? Że nie jestem w stanie sobie yy, ogarnąć filmu. Ale na dwudziestą pierwszą, jak zobaczycie, to wiecie, tak wieczorkiem, pewnie wszyscy będą mieli czas. No to wiecie, to sobie zobaczą. To sobie zobaczą cały film, na przykład z nudów. E, no co jest? No, wejdź na górę, tam trudno wejść. O, jak mnie, jak mnie cisnęło. Bez sensu to trochę zmarnowałem. Zmarnowany potencjał tego. Kurczę, no. Bang. O, następny wojownik cienia. Jakiego nazwę Shadowmorph. O, hop. O, sorry za Discorda. Dobra. Hop.
Noż, ja nie mogę. No dziękuję. Udało się, dobra. Lecimy dalej. Póki mi bohater nie padnie, to jest gitara. Ale muszę powoli zacząć być ostrożnym z tymi bohaterami, bo to wiecie. Ale nie są ze stali nierdzewnej. O, dobra. Bam, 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 bam. Hu, tu, tu, tu. Męk. O, czekaj, to jest wielki archer. Bum, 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 bum. Pum. Czekaj. Pum. Du, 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 dum, dum, dum. A, i mam cię. Załatwione. Dobra, dwie gwiazdki. No i kolejny level upik. Mnie się to podoba. Cyk, następne. I cyk, następne. Zarąbiście. No to dobra, home. Zobaczmy, czy coś mamy w inventory. Czekaj, czy ja coś tu miałem? Upgrade equipment nine times. Okej, czy mam zupgrade'ować sobie ekwipunek dwa razy? To weźmy sobie, zupgrade'ujmy na przykład tym i tym. Dziękuję. Z głowy. Mamy, mamy. No to sobie jeszcze odbierzmy dwadzieścia tysięcy golda. No i cóż, dzięki za obejrzenie odcinka. Może nie taki krótki, krótszy co prawda od Reaction Dubbing to, ale pff, whatever. By the way, jeżeli ktoś nie oglądał, sprawdźcie sobie, linka będziecie mieli w opisie do tego filmu, jak i też do kanału pobocznego, na którym chcę wbić chociaż dwadzieścia pięć subów do końca wakacji. Czasu macie dwa tygodnie, no myślę, że zdążycie. No i cóż, trzymajcie się, do następnych odcinków i cześć!